No.
Trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden.
Gregorz, Grzegorz, Grzegorz, Grzegorz Brzęczy, Brzęczyszczykiewicz.
Okej, dobra.
Połącz to.
Grzegorz. Dobra, ja, ja to połączę. Ja to... Trzy, dwa, jeden.
Jest!
Yeah.
Dobrze, Grzegorz! Grzegorz Brzęczyszczykiewicz.
Dobra, wiem. Trzy, dwa, jeden.
Grzegorz, jak mogłeś?
Grzeg.
Nie popsuj tego. On tam poleciał?
Trzy, dwa,
Ja muszę wejść do głowy Grzegorza. Dobra, nic tam nie ma.
też to nic. Chyba trzy, cztery.
Było tak blisko.
<clears throat>
Chyba tak blisko. Trzy, dwa, jeden.
Jeszcze nie. Jeszcze nie! No, już.
Aha.
Grzegorz.
<laughs> Co jest? Dobra.
Grzegorz,
Grzegorz. Pomocy Grzegorz jest inny. Dobra, trzy, cztery,
wejdź w głowę tego oto pana. Ja jestem w głowie. No.
trzy, cztery.
Czemu tak blisko?
Teraz proszę coś innego.
Dobra, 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 błagam, błagam.
Różne. Każdy ma różne.
Błagam.
Pomyślcie, pomyślcie.
<laughs> Ty myślisz.
Ja, bo ja pomyślałem. Trzy, cztery.
Tak blisko. Dobra, a więc już robię.
Dobrze.
Czekaj, daj myśl.
Zaraz.
Patrz.
Mam połączenie, mam połączenie, dobra, mam połączenie. Mam połączenie.
Bloczek. To bloczek. Jest taki w kamieniu i ma w takie fajne, takie fajne czerwone elementy.
Tak, wiem, dobra, uszykujemy się.
Dobra, dawajcie.
Trzy, dwa, jeden.
Trzy, jeden.
A ja już dawno postawiłam.
Brawo, brawo Grzegorz! Brawo Grzegorz!